Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć i dzisiaj gramy właściwie w Pets Go, źle powiedziałem. No i dzisiaj, no tak jakby, nie wiem, co mam robić, bo tak jak poza odcinkami gram w Pets Go, ale mam jeszcze dużo rzeczy do zrobienia i nie zrobię na pewno wszystkich w jednym odcinku, tych wszystkich rzeczy, bo ja ich mam dużo do zrobienia, widzowie. No na przykład muszę poulepszać sobie, widzowie, to. O, ulepszyłem kolejne takie. Na przykład muszę sobie poulepszyć po prostu te takie rzeczy. Takie tam rzeczy, widzowie. Widzowie, to mój pierwszy roll teraz. Ja po prostu byle jaki roll sobie zrobiłem. Niech mi się tu, widzowie, to robi. No i widzowie, nie jestem tu dość słaby, bo byłem tu na evencie i dostałem yy, okej. I ogólnie ja bym opłacał teraz wchodzić na event lub kopać. Ja w jeden dzień zdobyłem najlepszy, najlepszy ten, no do kopania kilo. Co najdziwniejsze, możemy stąd wyjść, nawet jak jesteśmy w tym świecie. No ale dzisiaj bardziej nie będę tak maksował eventu. Może w następnym odcinku z Pets Go będę sobie maksował event. No. A na razie jestem, jestem taki smutny, bo ja nigdy, widzowie, nie dostaję mailboxa. Tylko czasami mi widzowie wysyłają mailboxy. Ale jeszcze nigdy nie dostałem do tego mailboxa, nawet w historii. Nie widać, że ja komuś nawet wysyłałem.
Gdyby ktoś do mnie wysłał, bym, bym był bardzo szczęśliwy. Dobra. Wywaliło mnie tam. Co mnie, co mnie w ogóle obchodzi? Dobra, widzowie. Mamy. Dobra, widzowie, mocno. Ja tak bym opłacał tutaj tak trochę postać i sobie pokopać rudy, bo potem można z tych rud kupywać to. A z tego można dropnąć no, mocne rzeczy. Ja na przykład mam trochę tych rud. Mogę sobie trochę kupić tych rzeczy. Uuu, hu, hu. Chyba się szykuje. Uh, uh, uh. I. To jest egzotyczne, dobra. To legendarna. I dobra, widzowie, otwórzmy sobie. Weźmy sobie, otwórzmy sobie to górnictwo. No jak widzicie, mam najlepszy kilo sobie tutaj i otwieramy. Po pierwsze dostałam rzadkie skrzynki. To widzę. Jeszcze osiem takich. I jeden save. No i nie, na razie. A, ja mam jeszcze legendarny. Daj mi huge'a. Nie. Chyba nie ma. Dobra, mam to. To mogę otworzyć. Pakiet boostów, widzowie. Unboxing pakietu boostów. Czemu pakiet boostów jest ekskluzywny? Co to ma być? Dobra. Ja nie mogę. Dobra, widzowie. Ja to chwilę. Dobra, widzowie, już to otworzyłem, ale no ciągle mi to tu się pokazuje. Niech to przestanie już. Mnie już wkurza. No. Mam nadzieję, że zdobyłem jakieś... Nie, nie zdobyłem w ogóle ani jednego takiego. Ale... Mm, Fajne. Ciasto. Ciasto po prostu. Okej, widzowie. Ciasto nawet fajnie. Wezmę sobie miksturkę na laka. Biorę sobie miksturę na laka. Golden potionkę. Rainbow kostkę też. Koktajlik. O, dobra, widzowie, mam rainbow golden kostkę. I czemu nie mam rainbow? Powinienem mieć jeszcze dwie i jeszcze trzy rainbow. No, ze złotej to nie za dobrze. Z rainbow będzie lepiej. Widzowie, mówię wam. <laughs> Wiosenna gryfa. Ej, widzowie. Kostka mi ulepszona chyba nie działa. A dobra. Jeszcze mam dwie. Dobra, widzowie. Ale to już są te słabsze, to ja tam. To już nie będzie takie mocne jak tamto. Ja po prostu. U, Kraken. Szkoda, że nie Titanic. Albo Huge. Co? Koktajle. Otwieram. No, teraz muszę mieć takiego laka. Takiego laka, widzowie, teraz muszę mieć. Mam jeszcze tych potionek. Jedną taką. Koktajl. Dobra, widzowie. Mam dużo. Błagam, daj mi coś mocnego. Bardziej bym liczył na jakiegoś takiego huge'a. Ej, co? Czemu ja tu nie mogę kopać jednego? Tutaj w rogu widać pety, jakie mi dropią. Mm. Ogólnie stąd chyba idę i będę coś innego se robił. U, Klucz. Nie mam kluczu. Hmm, nie wiem. Chyba nie znajdę. Za piętnaście minut będę miał rol. Czyli taki, jaki ja mogę teraz sobie chyba nawet wziąć. Nie no, takiego nie mam. Biorę golden. Owoce. Dobra, wchodzę tutaj. Widzowie, na Trading Plaza idziemy se. Ja idę szukać. No, tych kluczy. Nie wiem, czy znajdę jakieś klucze. Ile? Okej, ty. Jak będę miał huge, to go nigdy nie będę sprzedawał, bo to pewnie będzie mój jedyny, widzowie, huge. Bo ja nie mam za dobrego szczęścia. Nawet w ogóle ja nie mam. Dobra, widzowie. Jest, jednak jesteśmy na tym świecie, bo odblokowałem sobie to. No. W sumie to jest dosłownie to samo, co inne te rybak. Tu się po prostu stoi, zdobywa się monety, a potem się za to w ulepszeniach chwileczka. Potem w ulepszeniach. No ja nie mogę. Potem w ulepszeniach się kupuje nowe, lepsze. I tak aż do najlepszego takiego. Ja takich. O, dostałem dwa naraz. A ja takich mam słodycz piętnaście. Jeszcze trochę muszę mieć. Dobra. Szansa na zdobycie huge'a, widzowie, tam jest. No, co to robimy? Okej. Trzy aż. Prawie miałem już. Mm, mam, mama, mama. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Mogę kupić sobie lepszy.
I teraz, żeby mieć lepsze, muszę mieć takie zielone. Z tego te zielone pewnie tak. U, to są komety. Tutaj. Ja nie mogę, co to ma być. Dobra. Ja tam muszę teraz mieć tego pięćdziesiąt. O co tu chodzi? No. Dobra. Okej. Mam większą szansę, że nie będzie tego, że nie mogę zdobyć tych monet. Bo czasami... Uuu, jedno jajko złodziejskie. Dobra, widzowie, otwieram sobie. Dobra, o co chodzi. Ej, Huge'a, dawaj Huge'a! No i nie, nie ma Huge'a. No i jest mniejsza szansa na to, co przed chwilą się ze mną stało. Dobra. Ile tego mam? Tutaj mam ognisko. To jeszcze... Nawet nie aż tak dużo mi zostało. O ty, coś było. Co to był? To był jakiś smok, widzowie. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, widzowie. Gdzie ten... To był jakiś smok. Dobrze, napiszę Dragon. Dragon. O, to jest chyba ten smok. Tak, widzowie, to ten smok? Dokładnie sprawdziłem. Dobra, musimy więcej tego zdobyć. Nie, nie chcę dragon już. Tu ile tego mam? Jeszcze dwadzieścia, widzowie, mi zostało. Jeszcze dwadzieścia.
Mm. Dobra, to może się, to chwilę może potrwa. Dobra, widzowie, trochę mi się tego już pofarmiło i też dostałam klucz do tego. Otwórz drzwi do safe. Ui, dawaj mi, proszę daj mi Titanica. Okej. Okej. Dobra, teraz skończę. Tam. Jeszcze. Proszę, daj mi Titanica. No chyba nie będzie Titanica. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Chyba nie będzie, widzowie, Titanica u mnie. Chyba z moim szczęściem to nie ma chyba nawet mowy. Szybko, szybko. Okej. O, niszczymy to. Dobra, widzowie, zostało nam już mało czasu. Tutaj. Dobra, to chyba już będzie moje ostatnie, bo chyba już nie starczy więcej czasu. Szybko, no szybciej! Otwieraj, otwieraj! Otwieraj, otwieraj! No ja nie mogę! No tak mało brakowało, żebym to miał. A właśnie, coiny, coiny, muszę sprawdzić, czy już uzbierałem. Nie. Dobra. Dobra, widzowie. Mamy już na to. Jest. Możemy teraz to. O nie. Tylko nie to. Poczekaj. Okej. To może chwilę po... Dobra, widzowie. Dalej nie dojdę już. Jak tak, to bym mógł trochę tego górnictwa porobić i pootwierać na końcu odcinka skrzynki. A ogólnie nie, tak zrobię. To może chwilę mi potrwa. Dobra, widzę, na koniec filmu mam kilka skrzynek. Jedna legendarna, dwadzieścia takich, piętnaście takich i piętnaście takich. Pierwsza.
Save. Ale teraz to. Dobra. Wszystko. Co to? Czy ja właśnie, widzowie, zdobyłem za cztery miliony? Tak? Ej, dobra, ja się tak zdziwiłam. I dobra, przejdźmy do unboxingu. Ja nie mogę! Dobra, otwieram. Potem otworzę to, co mi dropnęło. Skrzynki, które mi dropnęły ze skrzynki. Jedna legendarna. Jeszcze mam parę takich jeszcze otwieram. Dobra, weź. Otwieramy. Dobra. Teraz jeszcze sejfy. Co to było? To ja nie mogę mieć, ciągle omija jakiś pewnie potężny pet. Czy to był ten za trzy miliony? Dobra, widzowie. A to jeszcze nie koniec unboxingu. To jeszcze nie koniec, bo mamy jeszcze to. Chwila. Cofnęło mnie, widzowie. Yy, gdzie to, gdzie to? Za mocno się, widzowie, przesunąłem. Inne rzeczy. Aha, dobra. Koniec unboxingu. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Otwieram ostatnie kostki. Dobra, widzowie, skończyliśmy unboxing.
I dobra. Będę musiał wzmocnienia i sobie będę ulepszał. No teraz po prostu będę ulepszał różne rzeczy. Najbardziej to chyba teraz... No. Najbardziej to chyba teraz będę ulepszał kopalnię, widzowie, bo chyba teraz będę najczęściej robił tą kopalnię. I będę sobie wbijał, bo tam można zdobyć huge'a. Tak samo jak na łowieniu. Ale to potem, widzowie, to potem będę. A co mnie najbardziej dziwi? To, jak ludzie otwierają po trzy jajka naraz. To mnie dziwi, widzowie. Dobra, to na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, zostawcie łapeczkę do góry i subika. I widzimy się w następnym odcinku.